Łyżka, widelec, PRL. Zawsze brakuje mi pola i narzekam, że chodzę tylko po lasach, ale przyjadę na pole i naprawdę mam dość tych śmieci. Starczy mi. Naprawdę mi starczy. Już druga torba pełna śmieci. A, tamci się ze mnie nabijają, wy ich nie widzicie, zaraz wam ich pokażę. Patrzcie. Stoją i słuchają, że już wyzywam te śmieci, ale naprawdę mam ich dosyć. <laughs> Już mam pole znudzone na maksa. No i co? Widzimy się przy kolejnej <laughs> dziurze. Co więcej mogę wam powiedzieć? Sam mam dosyć i się śmieję sam z siebie. Siema, Ejber z wykrywaczem na magnesie. Był Poznań, jesteśmy w Koninie, przywitanie, a teraz już siedzimy w lesie, ubrani, gotowi. O, nie wiem, czy tam będzie widać, widać i widać. Zaczynamy kopanie w Koninie, wprawdzie pod Koninem, a nie w Koninie. I co? Więcej nie będę przedłużał, chodźmy do lasu. Pierwszy znaleziony fant, 1/8 roweru i było to ostre koło. A chciałem sobie zbudować ostre koło, więc mam poziome haki, mogę budować. I tak rozpocząłem poszukiwania. A daleko nie szukając, mamy i główkę. Trzeba wstawić resztę i będzie rower. Taki w stylu retro. No ale takich fantów nie da się zabrać, dużych, więc powiesimy je na drzewie. Nie będą przeszkadzać, a w razie czego leśniczy je ściągnie. Mamy. Lekarstwa. Rozpocząłem poszukiwania. Moja czwarta dziura, 1/8 roweru, 1/4 roweru, paczka papierosów i teraz lekarstwa. Zaczynam naprawdę super, no ale jak to mówię, to świadczy o tym, że będzie trzeba wykopać coś fajnego. Dziura zasypana i ruszamy dalej. Nie będę wam pokazywał takich śmieci. Pierwszy dobry sygnał, aż boję się kopać. Jak pierwszy dobry sygnał, nie wiadomo co z tego będzie, ale jest pierwszy dobry, więc kopnijmy. Sygnał niezmieniony, nadal tak samo wysoki, więc sprawdźmy co mamy. <laughs> Haha, mamy monetę, <laughs> już się rozczarowałem. Jest moneta, ale jestem rozczarowany. Podejdźcie bliżej. Mówiłem, że jestem rozczarowany, mimo tego, że jest moneta. Zobaczcie sami. 5 groszy współczesne. Z, ale mi dzwoni w słuchawkach. 2008 rok. Proszę. No ale jest monetka. Ruszamy dalej. <laughs> <laughs> Widzicie to co ja? Mamy guziczek. Wprawdzie z PRL-u, ale jest w bardzo ładnym stanie. Emalia nadal się na nim trzyma. A nie emalia. Ebonit to jest pomalowany, dlatego nie schodzi. Już wam pokazuję z bliska. No i proszę bardzo. Mamy guziczek. Przepiękny stan. Odhaczony. Jeszcze zrobię zdjęcie i ruszam dalej, bo mi gdzieś wszyscy zginęli. Zrobiło się tak pusto i trochę dziwnie się czuję. Nie wiem, gdzie oni poszli. <laughs> Jeszcze jeden rzut i ruszam.
Dupą? Coś drobnego.
A miałeś w dłoni, nie?
Mhm, wypadło mi.
No to przez to, że nagrywam, dlatego tak długo trwa.
Oczywiście.
Zawsze tak jest. Nie, od żarówki.
Ta.
Aha.
Dupka od żarówki.
A tam, ale znalezisko. Ale jest.
Ale nie.
Jest, odhaczona. <laughs> Ale świeżak i z plecakiem musi chodzić, tak?
On tak lubi.
W sumie w stowarzyszeniu najświeższy jestem chyba.
Wiesz co, no ty, Fibek i Mirek. Cała trójka.
A reszta to takie, no trzeba by wybrać ze spodu, nie?
No masz się grzebie, nie?
Właśnie grzebie. Paweł lubi grzebać tak.
Na mniej więcej, na dwa palce. Tego mniej, a tego więcej. W 4 litery. Biżuteria osobista Denata z roku 2000, a gołąbek 1760. Proszę bardzo. No i mamy rok. Chowamy i ruszamy dalej. Jest bez kopania. Mamy obrączkę i mamy obrączkę z Polski i z 2017 roku. Więc po prostu ją chowam i szukamy dalej. Przybyły 3 kolejne osoby, więc bardzo duża ekipa. Jest szansa, że będzie grill i wtedy wam przedstawię całą ekipę i powiem, gdzie dokładnie jestem. A na chwilę obecną znikam kopać kolejne dziury. A i na chwilę obecną kopiemy same obrączki. Kolejna była z girką. Z którego roku? Szukamy, szukamy. 21. Świeżutka. O!
46 część talara.
Ładna. Fajny stan. Ale mi dzwoni w słuchawkach.
No ładne, ładne.
Populary.
Popula.
Popular. Nie, popularne one są bardzo takie pospolite. A tak szału nie ma, nie?
Ej, mamy mosiądz. Nakrętka. Nie, pokrętło to było. Jest. Odhaczone, chowamy, ruszamy dalej. Gonimy ekipę.
O, medalik dziewczyny.
Pokaż, panienko, co tam masz. O, ładny. Matka Boska, czy weź no tam poślin.
No nie ślinie.
We włosy.
Trzymaj ode mnie.
Spierdalaj!
<laughs>
Masz.
Paweł mówi, że na jego urok osobisty same się mokre robią.
Szczęścia do monet dzisiaj nie mamy. Druga moneta i to druga współczesna moneta, 20 groszy. Tak się prezentuje. No i musimy próbować dalej, aż trafimy coś fajnego. Padło słowo, że mamy coś fajnego. Co mamy?
Co to jest?
Coś współczesnego.
Współczesne?
Współczesne.
Tak, no żela.
Aluminium, nie?
Tak, no.
Jakieś żeliwo.
Możliwe. Myślałem, że coś ciekawego.
No zobacz.
Fajne, mówię te.
Ale fajnie wyglądało, nie?
No.
No.
To są jajeczka?
Uchwyt albo coś takiego. Sam jesteś jajeczka.
Nie, tu jeszcze jakieś... Czyścimy to, zobaczymy. Kurde, myślałem, że coś będzie...
Oj.
Ale też na pierwszy rzut też zobaczyłem, o, jest coś fajnego.
No. Bartek zrobił nie, Bartek zrobił clickbaita. Co tam?
Nie wiem, ciekawe. Puste w środku.
Tak. Clickbait.
Clickbaita zrobił Bartek.
Żelastwo. O, jest.
Kurwa, a ja tu kopałem, zobacz. Ej, przekłamało.
<laughs> Jak zakłamało, no.
Damian! <laughs> Zawsze tak jest.
<laughs> No podniósł.
No daję tobie, miałeś kawał drogi, na paliwo będziesz miał.
Ja zawsze robię tak. O, i nie wyszło.
Ale trzeba sprawdzić, bo jeszcze pod spodem może być depozyt. Skarb.
Jak pod bombami.
Tak, identycznie. Może Niemcy schowali złote zęby Żydów.
Jest monetka. <laughs> I jak to na tę ziemię przystało. Piękna. Pod Poznaniem takie są niespotykane. Mamy kopiejkę z 1860 roku i jest to ta rzadsza kopiejka. Super. Odnotowana, zaraz pokażę wam z bliska. Czekajcie, odłożę ją. O, i chodźcie. Proszę bardzo. Jest kopiejka.
Super. Ale się cieszę, mam kopieję. Jest kopiejka. Proszę. Co macie?
Przypinka, coś takiego.
O kurde. Ale ładna. Przypina.
Przypinka, nie?
Ehe. Albo nabijka, chociaż nie bardzo do skóry.
Doskórnie bardzo nie ma tych haczyków, nie?
No. Piękna. Ja już widzę. Widzę i mamy dwójeczkę międzywojenną. Trochę zajechana. Ale słoneczko tutaj, o, w słońcu będzie lepiej widać. Jest dwójeczka, no co? Pozostaje zrobić zdjęcie i ruszać dalej. Podobno zmieniamy miejscówkę i udamy się do... W sumie to wam nie powiem, tylko zobaczycie. Podejdźmy.
Nie wstydź się, bo taki mały, że nie będzie widać. Fajne.
Ładna, nie?
Ładne.
Nabijka raczej nie. Taka jakaś przypinka, coś, nie?
No, fajne, fajna rzecz. Ładna.
Mhm.
Bardzo ładna. Materiał ciekawy, co to jest. Ma miedziucha. No, miedź będzie. No. Proszę bardzo.
Kapselek znalazłeś?
Psi.
Oj, coś, monetę. Jeszcze lepiej?
Jest najpierw jeden guzik. A zaraz ci pokażę coś innego.
Gładki. Dobra, no guziczek gładki. Okej. Dawaj to drugie.
To drugie jest ładne.
A, zdobiony, ładny.
O!
Trzymaj ten.
Trochę go zjadło niestety.
Trochę go zjadło, no
Ale fajny.
Ale od tamtej strony.
ale fajny, nie?
Ładny, no.
No. Gdzieś miał do kalesonów.
Mhm.
Do gaci.
Do majtek.
Tu sobie, o tak. O.
O.
No to tutaj, ta czutka.
No to bym musiał mieć do pary.
To sobie wykopię.
<laughs> No.
<laughs> Sobie wykopię.
Gdzieś se znajdę, kurwa.
Dobra, i wiecie, gdzie będziemy kopać? Tak, na polu. Będziemy kopać na polu. Ta ekipa nieznajomych, poszukiwaczy, oni wszystko w kieszeni chowają, a my ruszamy w pole. No i startujemy. Też się gdzieś tutaj muszę ustawić. Już mi gra w słuchawkach. O, ustawimy się tutaj na jabłonkę. I tu będziemy startować. To papa, do sygnału. No i patrzcie, pierwsza dziura, mamy jedyneczkę z PRL-u. Rocznik. Nie widać, nie widać.
Mam pokrywkę od twojego.
No nie widzę. 70 chyba czwarty, tak. 74. I muszę ich gonić, zobaczcie jak wypruli. Ja już widzę. Wiecie co? Przejechałem tyle kilometrów, żeby nie kopać fenoli. I właśnie mam fenola. I też jeszcze bardzo zjedzonego. Proszę bardzo.
Na razie pole nie zachęca. Monetka z PRL-u. A teraz mamy kawałek stojana miedzianego. Element miedziany. No, stojan jest stalowy. Mamy okablowanie ze stojana. I ruszamy dalej. Podobno podjaram się boratynką.
Ci powiem, jest kurwa mać.
Niech wyschnie.
A no ładny stan. Ładnie widać bicie. Przyznaję.
No właśnie.
Dobra, zwracam honor.
No, możesz paść na kolana i...
Trzymaj. Boratynka.
Krzysiu, zrób swoje.
<laughs>
Zajmij się kolegą.
Dobra, ja idę tam. Muszę zrobić zrzutowisko. Idę. Tutaj krzyżyk wyciągnąłeś?
Tak. Wystawał z ziemi.
O.
Praktycznie. Nie, nie kopałem, tylko po prostu go podniosłem. Wyjąłem go.
Bardzo ładny. Czemu ty masz zawsze takie szczęście na polach? Ja już dawno bym chciał wrócić do lasu. Już mam dosyć pola.
Jak on to rozsiewa z rolnikami, to kurwa później wie.
Ja już mam tyle śmieci, że...
Było największego fiuta z was wszystkich.
Ładnie się prezes przedstawił przed milionami słuchaczy.
Nie, po prostu mam szczęście, misiaczku. I mam największą cewkę w Deusie.
I najmniejszego fiutka.
Nie, to Krzychu.
Powiesz coś?
Nie będę tego komentował.
Dobra, trzeba się trochę opróżnić z tego złomu, bo jak to bywa na polu, trochę się tego wyciąga, nie? Tak jak wam mówiłem. Mam trochę tego. O, jest. Jeszcze. O, ale są tutaj też obrączki, które trzeba pozbierać. Obrączek nie wyrzucamy. Monet współczesnych nie wyrzucamy. PRL-i nie wyrzucamy. A reszta to złom. Jest trochę tego. Dobra, jestem czysty i patrzcie. Ach, tyle tego jest. Nawyzywałem się, namarudziłem i mam coś ciekawszego. Myślałem, że to dupka od flinty, ale jednak nie, zamknięcie jakieś. I to zdobione, więc będzie trzeba schować w moneciarę. A tak się prezentuje. Z tego, co tam widzę, to mamy tryby od zegara. Tarcza od zegara. Jest. I tak to by się prezentowało, proszę Państwa. Brakuje trybików, które pewnie będę zaraz zbierał. Chyba że rozsiane są po całym polu. No nic, chowamy. Nie, Krzysiu?
Tak jest.
Ale oszukałeś, miałeś wcześniej wyjęte.
Człowiek ponarzekał i ma. Ma odznaczenie. Wzorowy marynarz. Wiecie co, ja wam położę na szpadlu i po prostu poproszę was bliżej. Chodźcie. Macie. Wzorowy marynarz. Odznaczenie. Nawet całkiem fajny stan. A już myślałem, że kawałek miedzi, a tutaj no mamy odznaczenie. Tak, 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 tak. I po to się spędza godziny na polu, żeby znaleźć głupią odznakę i cieszyć się jak dziecko. I tak wygląda to hobby. I widzimy się przy kolejnej dziurze. Coś? Coś? Chcesz coś powiedzieć?
Nie, dziękuję.
Miał być brąz, miał być brąz. A jak przebija srebrem na środku, to wiadomo, że mamy PRL-a. Mamy guzik z PRL-a. Z PRL-u. O, tak ładnie, poprawnie. Mamy zmęczonego gaciaka. Jest gaciak na powiększeniu. Czyli zwykły śmieć. A ze śmiećmi robimy... Tak, chyba wpadł. Nie no, wpadł na pewno. Dobra. Dziura out i ruszamy. Co tam mamy?
Olu się wzbud.
To kawał miedziuchy, nic ciekawego.
Miedziucha, no.
Nie.
Ale gratulation.
Ale fajna, fajna, fajna monetka mi się wpadła, ja się cieszę.
Lepsze niż kapsel. Co wpadło?
Jeden szalonk.
O.
To jest mokre, nie?
Mhm. No ładnie.
Ej, na buraśkę? Ładna, duża. No, teraz wysycha.
4 zł na Allegro płaciłeś? Czy ile?
Więcej kosztują takie raz. Teraz więcej kosztują.
A, to piątkę wydałeś, żeby się pochwalić.
Nie wiem, smartem wysyłką poszło.
A, no to pół darmo.
No, a to już ostatnio nie wiem, czemu on nie znajduje.
Myślę, że to wszyscy jak w Poznaniu, nie?
Gdzie nazbierałeś tyle monet?
Tu?
Kupił na Allegro.
Tu?
Tu.
Wypadły ci z kieszeni, ty, Ejbrze.
No poważnie.
Weź no, pokaż tą łapę.
Rojbrze.
Już, już, już.
Ale znowu łuskę wywinęła się na drugą stronę, znowu w coś
Rojber.
To jest kiedyś, to jest kiedyś.
twardego zajebała, kurwa.
O kurde. A, perele.
Obrączkę też?
Obrączkę też?
To jest złotówka 49 miedzienikiel. Baja.
To ona na wierzchu leżała.
Rzadko te złotówki się pojawiają.
Damian, dawaj plecak.
Są bardzo rzadkie.
To jest ta ciężka, nie?
Tak, miedzionikiel, no.
No.
A ten, a jakie miedzioniku?
Kurde, ale nazbierał.
Chodziłem, rozsypywałem mu specjalnie.
Ale to
Mówiłem, że dobrze zasiał.
No, ładnie, ładnie.
Dla odpowiednich ludzi sieje, nie?
Dobra. Byłoby. Kończymy poszukiwania, a dzisiejsze poszukiwania sponsorowało stowarzyszenie.
Z wykrywaczem przez życie.
Ale to powiedzieliście. Naprawdę z życiem, naprawdę z życiem powiedzieliście.
Nie były emocje, było czuć!
Idźcie, idźcie, idźcie.
Połowa kwestii zapomniała.
Za trudne, nie? Taką nazwę wymyślił.
Tak.
Tak to było? Z wykrywaczem przez...
Z kretem przez życie.
A, z kretem przez życie. Bober.
<laughs> A propos kreta!
Nara.
Trema nas zżarła. No.
Kret.